Kacper i Zaczarowany Dzwonek. Kacper był 5-letnim chłopcem, który uwielbiał przygody. Każdego dnia, gdy wracał z przedszkola, biegł do swojego ulubionego miejsca w parku. Starego dębu, pod którym zawsze znajdował coś ciekawego. Pewnego dnia, gdy przekopywał ziemię wokół drzewa, natrafił na coś błyszczącego. Był to mały złoty dzwonek. Kacper podniósł dzwonek i zaczął nim dzwonić. Nagle wszystko wokół niego zaczęło się zmieniać. Drzewa rosły wyżej, kwiaty stawały się większe, a ptaki śpiewały piękniej niż kiedykolwiek wcześniej. Kacper zdał sobie sprawę, że dzwonek jest zaczarowany i przeniósł go do magicznego świata. W magicznym świecie Kacper spotkał wiele niezwykłych stworzeń, ale najbardziej zaprzyjaźnił się z małym elfem o imieniu Tofi. Tofi opowiedział mu, że w tej krainie każdy ma swoje wyzwania do pokonania, aby stać się silniejszym i mądrzejszym. Następnego dnia Kacper spotkał Jaka, który był znany jako największy dokuczacz w krainie. Jacek zaczął mu przeszkadzać i dokuczać, tak jak robił to w przedszkolu. Kacper postanowił, że spróbuje rozwiązać problem w sposób, który znał, ignorując Jacka. Jednak Jacek nie przestawał i Kacper czuł się coraz bardziej zły i sfrustrowany. Kacper postanowił spróbować innego podejścia. Następnego dnia, gdy Jacek zaczął mu dokuczać, Kacper postanowił być miły i zaprosił Jacka do zabawy. Myślał, że może jeśli okaże mu przyjaźń, Jacek przestanie być dokuczliwy. Niestety Jacek tylko się z tego śmiał i dalej dokuczał Kacprowi, co sprawiło, że Kacper poczuł się jeszcze gorzej. Tofi widział, jak Kacper cierpi i postanowił mu pomóc. Kacper, powiedział elf, czasami musisz podejść do problemu w zupełnie inny sposób. Spróbuj użyć swojej wyobraźni i pomyśl, co mogłoby sprawić, że Jacek przestanie ci dokuczać. Kacper zastanawiał się przez chwilę, a potem wpadł na pomysł. Następnego dnia, gdy Jacek znów zaczął mu dokuczać, Kacper wyjął zaczarowany dzwonek i dzwonił nim 3 razy. Nagle Jacek zaczął się zmieniać. Zamiast być dokuczliwym, zaczął się śmiać i bawić razem z Kacprem. Okazało się, że dzwonek miał moc przemiany złych uczuć w dobre. Po tej przygodzie Kacper wrócił do swojego świata, trzymając zaczarowany dzwonek jako pamiątkę. Wiedział teraz, że czasem trzeba podejść do problemu w inny sposób, używając wyobraźni i kreatywności. Kiedy wrócił do przedszkola, Jacek znów zaczął mu dokuczać, ale tym razem Kacper wiedział, co zrobić. Zamiast się złościć, zaczął śpiewać zabawną piosenkę, która rozbawiła wszystkich, nawet Jacka. Od tego dnia Jacek przestał mu dokuczać i zaczęli się razem bawić.
Po tej przygodzie Kacper zrozumiał, że czasem najlepszym sposobem na rozwiązanie problemu jest podejście do niego w zupełnie inny sposób. Zrozumiał też, że złość i agresja nie są rozwiązaniem, a kreatywność i spokój mogą przynieść lepsze rezultaty. Kacper nauczył się, że czasem najlepszym sposobem na rozwiązanie problemu jest podejście do niego w zupełnie inny sposób. Złość i agresja nie są rozwiązaniem, a kreatywność i spokój mogą przynieść lepsze rezultaty. Teraz, gdy Kacper spotyka trudności, wie, że zawsze może znaleźć kreatywne i spokojne rozwiązanie. Kacper i zaczarowany dzwonek. Kacper był 5-letnim chłopcem, który uwielbiał przygody. Każdego dnia, gdy wracał z przedszkola, biegł do swojego ulubionego miejsca w parku. Starego dębu, pod którym zawsze znajdował coś ciekawego. Pewnego dnia, gdy przekopywał ziemię wokół drzewa, natrafił na coś błyszczącego. Był to mały złoty dzwonek. Kacper podniósł dzwonek i zaczął nim dzwonić. Nagle wszystko wokół niego zaczęło się zmieniać. Drzewa rosły wyżej, kwiaty stawały się większe, a ptaki śpiewały piękniej niż kiedykolwiek wcześniej. Kacper zdał sobie sprawę, że dzwonek jest zaczarowany i przeniósł go do magicznego świata. W magicznym świecie Kacper spotkał wiele niezwykłych stworzeń, ale najbardziej zaprzyjaźnił się z małym elfem o imieniu Tofi. Tofi opowiedział mu, że w tej krainie każdy ma swoje wyzwania do pokonania, aby stać się silniejszym i mądrzejszym. Następnego dnia Kacper spotkał Jaka, który był znany jako największy dokuczacz w krainie. Jacek zaczął mu przeszkadzać i dokuczać, tak jak robił to w przedszkolu. Kacper postanowił, że spróbuje rozwiązać problem w sposób, który znał, ignorując Jacka. Jednak Jacek nie przestawał i Kacper czuł się coraz bardziej zły i sfrustrowany. Kacper postanowił spróbować innego podejścia. Następnego dnia, gdy Jacek zaczął mu dokuczać, Kacper postanowił być miły i zaprosił Jacka do zabawy. Myślał, że może jeśli okaże mu przyjaźń, Jacek przestanie być dokuczliwy. Niestety Jacek tylko się z tego śmiał i dalej dokuczał Kacprowi, co sprawiło, że Kacper poczuł się jeszcze gorzej. Tofi widział, jak Kacper cierpi i postanowił mu pomóc. Kacper, powiedział elf, czasami musisz podejść do problemu w zupełnie inny sposób. Spróbuj użyć swojej wyobraźni i pomyśl, co mogłoby sprawić, że Jacek przestanie ci dokuczać. Kacper zastanawiał się przez chwilę, a potem wpadł na pomysł. Następnego dnia, gdy Jacek znów zaczął mu dokuczać, Kacper wyjął zaczarowany dzwonek i dzwonił nim 3 razy.
Nagle Jacek zaczął się zmieniać. Zamiast być dokuczliwym, zaczął się śmiać i bawić razem z Kacprem. Okazało się, że dzwonek miał moc przemiany złych uczuć w dobre. Po tej przygodzie Kacper wrócił do swojego świata, trzymając zaczarowany dzwonek jako pamiątkę. Wiedział teraz, że czasem trzeba podejść do problemu w inny sposób, używając wyobraźni i kreatywności. Kiedy wrócił do przedszkola, Jacek znów zaczął mu dokuczać, ale tym razem Kacper wiedział, co zrobić. Zamiast się złościć, zaczął śpiewać zabawną piosenkę, która rozbawiła wszystkich, nawet Jacka. Od tego dnia Jacek przestał mu dokuczać i zaczęli się razem bawić. Po tej przygodzie Kacper zrozumiał, że czasem najlepszym sposobem na rozwiązanie problemu jest podejście do niego w zupełnie inny sposób. Zrozumiał też, że złość i agresja nie są rozwiązaniem, a kreatywność i spokój mogą przynieść lepsze rezultaty. Kacper nauczył się, że czasem najlepszym sposobem na rozwiązanie problemu jest podejście do niego w zupełnie inny sposób. Złość i agresja nie są rozwiązaniem, a kreatywność i spokój mogą przynieść lepsze rezultaty. Teraz, gdy Kacper spotyka trudności, wie, że zawsze może znaleźć kreatywne i spokojne rozwiązanie.